Daniel Borak, Ślężańskie Miody. E, niespodzianka numer jeden na dzisiaj. Specjalnie nikomu nic nie mówiłem, nie puszczałem żadnych informacji do sieci, ale właśnie jesteśmy w drugim miejscu, gdzie za chwilę odbędą się warsztaty pszczelarskie. Jesteśmy w szkole w Rogowie. Jest, nie wiem, około wpół do ósmej. Z tyłu widzicie szkołę. No i nasz sprzęt już rozstawiony. Ten ul od FabLabu trafi za chwilę do środka, do szkoły. Tutaj mamy nasze dziewczyny w środku. Przykryłem je trochę tutaj, żeby było im cieplej. O, są. Czujecie powietrze propolisowe? Ja czuję. Dobra. Mamy domki dla motyli. Mamy tutaj ul inspiracyjny. Gdzie on tutaj jest? Co tutaj w środku jest? Mamy naszą pszczółkę w środku. Pokaż się, dziewczyno. O, jest. Dobra. Mamy taki mały domek dla ptaków. No i bzykająca przyczepka. I szkoła. Rogów Sobócki. Za jakieś pół godzinki zaczynamy. Za chwilę reportaż ze środka. Trzymajcie się, na razie, cześć.